Prezenterkę programu Gadu Gadu ubiera butik Szafa. Radom, Piłsudskiego 11.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Dzień dobry, witam Państwa w wyjątkowym, jak widać dzisiaj, odcinku Gadu Gadu w Radiu Rekord. Z nami cała masa gości. Nasi goście tworzą taką drużynę, która pomaga ludziom odzyskać sprawność, pokonać pewne bariery, ale też przysparza wiele przyjemności. Z nami przede wszystkim Justyna Wróbel, psycholożka, alpakoterapeutka i twórczyni oraz właścicielka Rancza Emocji.
Dzień dobry. Mhm. Tak, zgadza się.
Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Jest z nami też Dyzio i Diego oraz tutaj schowana troszkę za alpakami Ewelina Janowska, która jest ich opiekunką i będzie nam tutaj w programie towarzyszyć. Także zapraszam, mam nadzieję, że się Państwu taki szalony odcinek spodoba. Justynko droga, ty mi najpierw powiedz, jak się zaczęła twoja miłość do tych kudłaczy, czyli do alpak?
Miłość zaczęła się po prostu od pracy wolontaryjnej w Warszawie, w ośrodku terapeutycznym. Tam poznałam stado alpak, które były przygotowane do terapii. I zajmowałam się tam alpakami, dbałam o ich dobrostan, o komfort, spędzałam z nimi czas. No i jak już poznałam, to zapragnęłam mieć swoje własne i przeprowadziłam się już ze swoimi alpakami do Radomia.
Z jakimi alpakami zaczynałaś?
Z alpakami nie ma ich tutaj akurat. Są teraz moje alpaki pierwsze pod Lublinem. Natomiast teraz mamy tutaj Diega i Dyzia. Jeszcze zostały nam Dino i Czarek w alpakarni. No i zamierzamy też oczywiście powiększać stadko i zostać na zawsze z tym stadem, który mamy tutaj.
A sam pomysł na Ranczo Emocji i na stosowanie alpak w terapii, jak powstał? Ile lat już istnieje twoje ranczo?
Ranczo Emocji istnieje już 3 lata. To w sumie niedużo stosunkowo, bo w sumie odkąd tutaj jestem w Radomiu, odkąd tutaj przeprowadziłam się, wróciłam do rodzinnych stron po prostu, no to od razu utworzyłam Ranczo Emocji i powolutku poszerzaliśmy całą działalność jakby terapeutyczną, tak?
A co to jest dokładnie alpakoterapia? Bo wydaje się, że pewnie jak zaczynałaś z tym pomysłem, a wiem, że byłaś jedną w ogóle z pierwszych osób, która zaczęła alpaki stosować w terapii, to pewnie ludzie byli dosyć sceptyczni, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo to nie jest takie po prostu głaskanie zwierząt, tylko to jest prawdziwa terapia.
Tak. Tak, dokładnie tak. No, myślę, że wiele osób jeszcze dokładnie nie wie, na czym polega alpakoterapia. Myślę, że możemy ją porównywać troszkę do dogoterapii, chociaż alpaka bardzo różni się od psa, bo mają zupełnie inną psychikę i bardziej bym tutaj porównywała psychikę alpaki do psychiki konia.
Więc w ogóle alpakoterapia jest terapią, gdzie my wprowadzamy alpaki do terapii i u nas jest to terapia psychologiczna, terapia logopedyczna i terapia integracji sensorycznej, ponieważ one są towarzyszami, stają się taką motywacją dla dzieci do wykonywania zadań, ale dodatkowo kontakt w ogóle z samą alpaką przynosi bardzo wiele korzyści, bo alpaka sama jest bardzo zainteresowana tym, co dzieci robią na zajęciach. One podchodzą same z siebie, tego ich jakby nikt nie uczył, tak jak na przykład teraz stoją, tak i rozglądają się i są pierwszy raz tutaj i są bardzo ciekawe, doglądają różnych kolorów, są to po prostu jest dla nich według mnie atrakcyjne, ale do tego też musiały być przygotowane, żeby one czuły się bezpiecznie, że nic im po prostu nie zagraża, czy podczas terapii, czy podczas takiego właśnie spotkania w radiu, tak, żeby ich nie stresować.
Ciekawskie. I właśnie o to miałam cię zapytać. Przepraszam, że ci przerwę, ale ile trwa przygotowanie alpaki do pracy takiej terapeutycznej? Czy to jest jakieś specjalne szkolenie? Czy ty już masz określoną taką ścieżkę, którą podążasz z alpakami? Jak to wygląda?
Niestety nie ma teraz jeszcze w Polsce żadnych ośrodków ani żadnych instytucji, które zajmowałyby się szkoleniem alpak, ponieważ szkolenie alpak jest bardzo pracochłonne z tego względu, że alpaki potrzebują sporo czasu na to, żeby czuć się bezpieczne, żeby wiedzieć, że nic im nie zagraża, bo wszystko muszą poznać od początku. No bo kiedyś były dzikimi zwierzętami, ich, prawda, jakby głównym miejscem pobytu to było pole, a teraz właśnie i pomieszczenia, i przedszkole, i budynki różnego rodzaju i muszą się zaznajomić z kolorami, z chorągiewkami, z piłką i wiedzieć, tak, dokładnie, i wiedzieć, że to nie jest nic złego, że jest w porządku.
Zapachami, meblami.
Ale to właśnie wymaga czasu. U mnie przygotowywaliśmy alpaki około rok czasu, żeby po prostu one się czuły właśnie bezpiecznie i żeby nie stresować ich w nadmiarze, bo właśnie tak jak mówiłam, ich psychika jest dość, bym powiedziała, no skomplikowana, tak? One są pamiętliwe, tak jak konie, są emocjonalne, nie zrobią jakichś sztuczek, chociaż da się zrobić, da się wprowadzić taki behawior do zwierząt, żeby robiły coś na zasadzie klikera i nagród, tak? Czego u nas nie wprowadzaliśmy, bo nam zależało na tym, żeby one po prostu nie bały się kontaktu z człowiekiem i towarzyszyły, tak, bo one sztuczek nie wykonują na terapiach, prawda?
I towarzyszyły w terapii.
Dzieci pod nimi nie przechodzą, mają swoje siodełka manipulacyjne, gdzie dzieci mogą różne rzeczy przyczepiać, czyli kółeczka odpowiedniego koloru, kształty, literki, cyferki, ale no to właśnie do siodełek, tak, a nie do ich jakby wełny.
A czy to jest tak, że one czasem kogoś na przykład nie polubią i nie chcą z nim mieć zajęć? I co wtedy robisz?
Tak, ale to nie są z dzieci. Jak nie chcą mieć kontaktu, to są dorośli, mężczyźni na przykład, którzy są bardzo duży i na przykład od razu wchodzą i mężczyźni mają taki odruch głaskania po głowie i one traktują, mają takie coś w sobie, jakby traktują to jak akt dominacji i w ogóle u nich ma znaczenie wielkość, ma znaczenie bardzo głowa. I jeżeli z kimś nie chcą mieć kontaktu, to właśnie z kimś, kto bardziej dominuje niż oni, niż one. Natomiast ogólnie alpaki muszą wiedzieć, że no nie będą dominowały nad człowiekiem, bo wtedy mogą być niebezpieczne, prawda? No więc tak.
Ostatnio wydałaś książkę o alpakoterapii.
Mhm.
Opowiedz nam trochę o tej książce.
Tak, wydałam książkę, tak, odważyłam się, bo oczywiście było trochę strachu i jak to zostanie w ogóle odebrane. Jest to pierwsza książka w Polsce na temat alpakoterapii, więc tak na dobrą sprawę jest tam zawarte to, nad czym ja pracowałam wiele lat, bo
Z doświadczalnego punktu widzenia.
tak, dokładnie, bo nie ma żadnych publikacji na ten temat, więc też nie mogłam się posiłkować żadnymi książkami, bo po prostu tego nie ma. Więc tam są moje spostrzeżenia i opisane moje doświadczenia w pracy z alpakami. Nie ma tam ujętego, jak szkolić alpaki, tylko książka jest dla tych osób, które mają swoje jakby wyszkolone alpaki, które są już dostosowane, przygotowane do pracy z ludźmi. I jakby kieruję tą książkę do tych osób, które wiedzą, jak już mają się zajmować alpakami. No i przede wszystkim też mają pewne wykształcenie, tak, żebyśmy działali bez szkody dla dzieci czy dorosłych, tak?
No właśnie, to też jest ważne zagadnienie. My kiedyś rozmawiałyśmy o tym w radiu, że tak naprawdę alpakarni jest całkiem sporo, ale dobrze jest zwrócić uwagę, czy to są osoby po prostu trzymające alpaki, czy to są osoby z wykształceniem, prawda?
Mhm. Mhm. Tak. Zwłaszcza jeżeli ktoś prowadzi terapię, bo jeżeli ktoś prowadzi terapię i nazywa swoją działalność alpakoterapeutyczną, no to myślę, że dobrze by było mieć wykształcenie wiodące, tak, czy pedagogiczne, czy psychologiczne bardziej, jeżeli właśnie to jest terapia, no to jeżeli my prowadzimy terapię psychologiczną z udziałem alpak, no to jestem psychologiem. Tutaj pani logopeda prowadzi terapię logopedyczną już teraz z udziałem alpak, no i też jest logopedą, prawda, więc jakby musimy mieć pojęcie. Natomiast jeżeli ktoś chce prowadzić zajęcia ogólnorozwojowe z alpakami, prawda, przyjeżdżać z alpakami na spotkania, tak, no to myślę, że tutaj nie ma takiego problemu, że osoba musi mieć wykształcenie czy takie, czy takie, bo tak musi być.
Spacery.
Bo myślę, że jeżeli ktoś ma fajny pomysł na zajęcia z alpakami, czy warsztaty z alpakami dla dzieciaków, no to Tutaj nikogo nic nie trzyma, prawda?
Jakbyś nam opowiedziała, jak na co dzień wygląda taka rutyna waszego życia z alpakami na ranczu.
Mhm. No to najpierw przyjeżdżamy do alpakarni, otwieramy alpakarnię, żeby mogły sobie oczywiście wychodzić cały dzień, korzystać z polanki, ale przed tym dajemy im śniadanko, sprawdzamy czystość wody, czy jest czysta, wymieniamy. No i doglądamy oczywiście sianko, słomka, zaścielać ładnie, elegancko, żeby miały czyściutko i pachnąco. I tak na dobrą sprawę cały dzień korzystają z polanki, tak, biegają.
Czyli to nie jest tak, że cały dzień są w pracy z dziećmi.
Nie, nie, nie. U nas przyjęliśmy taką normę czasową. 2 godziny alpaki mogą być na zajęciach w ciągu dnia. Na takich zajęciach, kiedy one muszą wejść do budynku, kiedy my musimy je zawieźć, kiedy one aktywnie uczestniczą w zajęciach. Natomiast jeżeli zajęcia odbywają się w alpakarni, tak, czy przychodzą ludzie na przykład na konsultacje do alpakarni i one sobie są w swojej zagrodzie albo na polance, no to wtedy ten czas się rozkłada, bo nie uczestniczą aktywnie w zajęciach, tak, czy nie są przewożone gdzieś do innego miejsca, więc ten jakby czynnik stresogenny jest wyeliminowany, więc tak.
Do minimum ograniczone. No dobrze, to żeby tu już chłopaków nie trzymać dłużej, to tylko ostatnie pytanie. Jakie plany na przyszłość, na rozwój rancza, kolejna książka, co planujesz, bo jak cię znam, to na pewno coś.
No ogólnie no to już poszerzyliśmy tutaj właśnie naszą ofertę o terapię logopedyczną z udziałem alpak. I tak jak kiedyś wspominałam, że moim marzeniem jest, żeby wszystko odbywało się w ranczu emocji, czyli tam jakby w środku, w sercu. To się już dzieje, więc zamierzamy wszystkie spotkania i z rodzicami, i z dorosłymi prowadzić w ranczu emocji w Myśliszewicach. I jeszcze z taką uwagą dla rodziców, ponieważ wiemy, że to jest 5 kilometrów od Ronda Kozienickiego w stronę Zwolenia i rodzice jak przywożą do nas dzieciaczki na zajęcia, to sami mają tą godzinę i do Radomia jest trudno wrócić, no bo są korki i tak dalej. Więc dla nich też będzie przygotowane miejsce takiego odpoczynku i relaksu, bo też kładziemy nacisk na to, żeby rodzice o siebie też zadbali, no bo według nas szczęśliwy rodzic to i szczęśliwe dziecko i chcemy zrobić taką strefę relaksu właśnie dla rodzica podczas kiedy dzieci będą na zajęciach.
Super. Justyna, bardzo ci dziękuję, że przyjechałaś z chłopakami.
Ja również.
Chłopaki, wam też bardzo dziękuję. Justyna Wróbel, psycholożka, alpakoterapeutka, właścicielka Rancza Emocji była dzisiaj naszym gościem. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.